Pierwszą uchwałę o budowie systemu kolei podziemnej podjęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Polsce.
I jeszcze można nawet sięgnąć dalej.
Jeszcze wcześniej?
Tak, to znaczy tam oczywiście nie było uchwały w znaczeniu takim prawnym, ale pierwsze projekty w dodatku w Warszawie, Iśkowski to był połowa dziewiętnastego wieku i proponował zrobić pierwszą, to oczywiście to nie było metro, bo metro ma, to, to nie jest tylko tunel, to jest w ogóle cały system komunikacyjny i powiązany również tym pod ziemią i na powierzchni, ale pierwszą taką przeprawę pod Wisłą to Iśkowski projektował w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku i to nawet całkiem sporą przeprawę, dlatego że miała ona mieć, to było takie eliptyczne, szerokość ponad dziesięć metrów i wysokość cztery i pół metra. I po prostu projekt był tak, tak rewolucyjny, że znaczy chyba i kosztowny, że się nie doczekano, tym bardziej, że wtedy były, wystarczały w zasadzie mosty łyżwowe, które były, potem powstał wiadukt Pancera, ale pierwsze projekty były naprawdę bardzo dawno.
Potem po drugiej wojnie światowej pojawiły się na początku lat pięćdziesiątych pomysły budowy metra.
Nie tylko pomysły, ale nawet już częściowo realizacja i rzeczywiście to były prace robione tutaj i w centrum, i, na, i po stronie praskiej, tam w rejonie Radzymińskiej, zresztą do dzisiaj jeszcze są, są pozostałości, są i szyby, i, i, i fragmenty tuneli. Metro w tamtym czasie miało jeszcze jedno, miało kilka znaczeń. Znaczy jeden to był na pewno taki projekt komunikacyjny, zresztą wywodzący się z tradycji metra również moskiewskiego. Tam przecież jest ono niesłychanie rozbudowane i to rozbudowane nie tylko w postaci inżynierskiej, ale również architektonicznej.
I piękne.
I sądzę, że w pewnym sensie miało to być również przeniesienie do Warszawy jako takiej ważnej, ważnego miasta na zachodzie Rosji. Bo przecież wiemy, że to był ten...
Mówiło się, że mieliśmy do wyboru Pałac Kultury i Nauki imienia Stalina albo metro.
Proszę pana, nie, to znaczy, nie, proszę pana, tak się po prostu bardzo często powtarza, ale chyba nie sądzę, żeby było albo, albo.
To prawda, czy to tylko takie legendy miejskie?
Gdyby było pieniądze na jedno i drugie, byłoby jedno i drugie, w sensie możliwości. To nie był wybór albo to, albo to. Natomiast z metrem raczej były chyba inne problemy, mianowicie to, że tutaj na terenie właśnie Warszawy występuje specyficzne podłoże, w którym skrótowo i zresztą bardzo tak ogólnie mówiąc, mówi się o tym kurzawka.
Czyli są to uwodnione żwiry, piaski, te, które zresztą
To to coś, co zresztą dostarczyło nie lada problemów podczas budowy drugiej linii metra.
z, dostarczyło, z tym, że tam była jeszcze sprawa kolektora, który został akurat przebity, który nie był w żaden sposób naniesiony na plany, ale to jest, to jest bardzo duży problem. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że znajomość, albo może nawet nie tylko sama znajomość, ale przede wszystkim świadomość tego, że Warszawa to jest, to jest przede wszystkim ta część miasta, która jest położona na Wysoczyźnie. Ale mówi się również i o Warszawie, to jest oczywiście zrozumiałe, są granice administracyjne, również jako o tej części, która jest po, zlokalizowana na Powiślu. To jest wszystko to, co jest poniżej skarpy. I to są tereny bardzo wielkiej, szerokiej doliny wiślanej, y, która się kształtowała przez no, kilka tysięcy lat. Bez przerwy się tam te warstwy zmieniały geologiczne, ale co jest ważne, woda wiślana, Wisła, płynie nie tylko przecież korytem, które znamy, ale również tymi poszczególnymi strukturami, które są pod tym, pod powierzchnią, w strukturach geologicznych, w żwirach, piaskach, wiłach, które są w tych skałach osadowych. I to jest ważne, że jeżeli się przebijamy przez to, to musimy się przebijać również przez te strumienie wody, które są i to jest główny problem.